To może na te czasy kazał Pan Bóg dawać świadectwo, bo jeździ po świecie kapucyn. Też z naszego dziennika z Bożego Ciała. Ojciec, raczej brat, bo nie jest kapłanem. Eli, Elia, tak inaczej mówi. W każdy piątek odnawiają się rany stygmatów jego na rękach, nogach i boku. Przeżywa biologiczną prawie śmierć. To kiedy parę lat temu pojechał do Stanów Zjednoczonych, żeby tam dawać świadectwo wierze. Jak to w Ameryce ogłoszono, że on udaje, gra. I zorganizowano z nim spotkanie z psychiatrami. I wtedy otrzymał wewnętrzny głos. Kiedy cię będą pytać, nic nie mów, bo każdą twoją odpowiedź przekręcą, wykorzystają. I na tym spotkaniu nic nie mówił, ale na koniec powiedział tak. Przyjdźcie z aparatami i będziemy fotografować białą ścianę pokoju, w pomieszczeniu. Wy jakie najbardziej wyszukane aparaty macie i ja też. Sądzono, że może będzie coś tam w swoim aparacie miał. Dostarczono mu taki najtańszy ze sklepu aparat na dwanaście klatek zdjęć. Wręczono i wszyscy robili zdjęcia tej ściany. We wszystkich aparatach wyszła biała ściana. Natomiast w jego aparacie, który zrobił, jedenaście klatek było białych, jak ściana, a w dwunastej przepiękny portret Pana Jezusa. To jest to zdjęcie z New Yorku, sprzed paru lat. Patrzcie, jak Pan Jezus jest podobny do, na obrazie miłosierdzia Bożego. Tylko to jest doskonalsze, piękniejsze.